Dzień dobry, dzień dobry, dziewiątego lutego, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z krypto ekipą. Mamy naprawdę niesamowity czas, tak jak czułem w kościach, ten tydzień będzie naprawdę, naprawdę wyjątkowy. Mamy niesamowity wzrost na Bitcoinie, mamy wchodzenie gigantów w Bitcoina, Tesla kupuje Bitcoina, dzieje się bardzo dużo, porozmawiamy sobie dzisiaj o tym wszystkim, porozmawiamy o tym, co dzieje się na altcoinach, porozmawiamy o strategii, o naszych przemyśleniach. Dzisiaj jest dzień, że trzeba celebrować, dzisiaj jest bardzo ważny dzień nie tylko dla Bitcoina, ale również dla altcoinów, ale zaczniemy od ogłoszeń parafialnych. Słuchajcie, ruszyła nasza strona internetowa kryptoekipa kropka p l, także macie tu wszystkie informacje o nas, czyli o kryptoekipie, macie tu linki do wszystkich naszych grup, yy, macie oczywiście airdropy, macie opisane nasze projekty, oczywiście wszystkie filmy wideo, jakie nagrywamy, również jest tutaj taka zakładka, także zapraszam wszystkich serdecznie. Już niebawem ruszy newsletter, także będzie działo się naprawdę dużo. Pracujemy oczywiście nad przejściem naszego tokena kryptoekipy z E R C dwadzieścia na inny blockchain. Już niedługo, mam nadzieję, uda się również uruchomić Tipbota po to, żebyście mogli dostawać nagrody za to, że wspieracie się. No i oczywiście druga wiadomość dnia to jest, słuchajcie, mamy ponad trzy tysiące osób na naszej grupie Edukacja, dokładnie trzy tysiące dwadzieścia osób, także witam wszystkich serdecznie, wszystkie nowe osoby, gratuluję i zapraszam wszystkich, jeżeli nie ma was jeszcze na tej grupie, to warto dołączyć, bo tam macie najświeższe informacje, szczególnie teraz jest bardzo gorący czas, gdzie trzeba bardzo mocno pilnować pewnych spraw, także jeżeli nie masz jeszcze Telegram, nie macie na grupie Edukacja, to pod tym filmem masz link do grupy, wbijaj, zapraszam, tam pomoc, tam wsparcie, również grupa główna Hyde Park, tam informacje na temat tego, co się dzieje. Z okazji trzech tysięcy osób na edukacja oczywiście zrobimy oddzielny konkurs, natomiast duże nagrody rozdamy w piątek, piątek dwudziesta pierwsza zero zero, live z kryptoekipą i tam będziemy rozdawać nagrody. Będzie działo się dużo, także naprawdę, tak jak widzicie, mocny tydzień. Wczoraj zrobiłem pierwszy film o Waves, teraz tutaj u góry widzisz link, także jeżeli jeszcze nie widziałeś, a chcesz pasywnie zarabiać na Waves Exchange, myślę, że warto to sprawdź, bo naprawdę dobra i fajna oferta. Zaczynamy, słuchajcie, od indeksu Fear and Greed. Niedługo ten indeks, słuchajcie, eksploduje. Extreme Greed osiemdziesiąt siedem i idziemy to the moon. Rynek jest byczo nastawiony, giełdy, słuchajcie, nie wyrabiają z rejestracją. Wczoraj na Twitterze było bardzo dużo informacji, czy to od Krakena, czy to od Binance'a, że są rekordowe przyrosty nowych użytkowników. Dzieje się bardzo dużo, wiele nowych osób wchodzi na rynek krypto. Doświadczamy dokładnie tego samego, co mieliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym. Oczywiście na razie mówię tutaj tylko i wyłącznie o przypływie nowych użytkowników.
Poprzez właśnie to, co zrobił Elon Musk, poprzez to, co robi Michael Saylor, podczas te wszystkie informacje na temat tego, że Tesla kupiła właśnie Bitcoina, wiele osób zaczyna się interesować i to jest to, co wam powtarzam od jakiegoś czasu. Ludzie potrzebują dowodu społecznego od znanych osób i to się właśnie dzieje. Znane osoby przenoszą Bitcoina, przenoszą kryptowaluty właśnie do mainstreamu, do telewizji, do telewizji branżowych, niedługo do telewizji śniadaniowych. Także słuchajcie, dzieje się absolutnie to, co zakładaliśmy i dzisiaj mamy właśnie napływ bardzo dużo nowych osób, co widać oczywiście również po naszych grupach, bo pękają w szwach, także coraz większa wartość. Dużo rzeczy wam szykujemy, ale o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Dobra, słuchajcie, jeżeli popatrzymy sobie oczywiście na wzrosty, niesamowicie, Bitcoin dziewiętnaście procent w górę, czterdzieści sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt sześć, Ethereum tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem, tu jeszcze duża, moim zdaniem duży margines do wzrostów, reszta, słuchajcie, ro-, rośnie praktycznie wszystko. Tak naprawdę jak ja patrzę na, na swój portfel, Ferrum trzydzieści trzy, Polkadot jedenaście, Rune siedemnaście, Cro osiem, S K jeden, jeden procent stoi w miejscu, Algorand sześć procent, Scale dwadzieścia trzy, eGold, a więc Elrond dwadzieścia trzy procent, B N B dwadzieścia dziewięć procent, Tron dwadzieścia dwa procent, L T O dwadzieścia dwa procent. Zresztą widzicie to na tym dolnym pasku. Także słuchajcie, dzisiaj jest taki dzień, że można na spokojnie sobie usiąść, odetchnąć i przeanalizować sobie swoje portfolio i podzielić sobie portfel. Ja oczywiście trzymam się swoich starych, mocnych zasad, że realizuję zyski poziomami. Oczywiście pamiętajcie, żeby też nie sprzedawać za dużo, dlatego że dzisiaj nikt nie wie, nikt wam nie powie dokładnie, w którym miejscu hossy jesteśmy. A więc pierwszy taki, y, taka rzecz, nie dajcie złapać się również w FOMO sprzedawania. Sprzedanie wszystkich pozycji na początku hossy również nie jest dobre. Nie sprzedanie żadnych pozycji również nie jest dobrze. Także tutaj musi być zachowana absolutnie, absolutnie równowaga. Także słuchajcie, dzisiaj jest czas wzrostów, jest piękny czas, naprawdę niesamowity czas, natomiast to jest jeszcze ciągle czas, żebyś poukładał sobie swój portfel, żebyś podzielił sobie pozycję, żebyś z-, y, zrobił sobie swoje poziomy i swój plan na swój portfel, dlatego że dzisiaj wiele osób będzie dawać ci wskazówki, ale ważne jest to, co ty zrobisz. Każdy ma inny portfel, każdy ma inne kryptowaluty w portfelu, każdy ma inne swoje poziomy, także ja, tak jak mówię, dzisiaj jestem, y, mocniejszy dzień, jeżeli chodzi o wzrosty, więc ja tutaj sobie standardowo część altów sprzedaję, wychodzę sobie z moich najmocniejszych pozycji. Oczywiście niedużo, y, moim zdaniem jest to ciągle jednak początek tej hossy, ciągle jesteśmy w takim miejscu, gdzie mamy niesamowite szanse na wzrosty i ta hossa może być naprawdę niesamowita. Natomiast również patrzę na to, że może być korekta, że mogą być spadki, że może minąć te FOMO, które wywołał Elon Musk, y, które wywołała Tesla, a więc y, tutaj krypto, Bitcoin, FOMO i gdzieś tam możemy mieć korekty, dlatego ja częściowo sobie swoje pozycje sprzedaję. Tak jak mówię, ciągle dobry czas, żeby swoje portfolio sobie poukładać. Oczywiście Bitcoin ma nowe A T H, o tym też trzeba powiedzieć, czterdzieści osiem tysięcy. No i teraz słuchajcie, wiele osób się zastanawia, gdzie pójdziemy.
Oczywiście tutaj poziom pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy jest jak najbardziej do zrobienia. Ja uważam, że właśnie w tym kierunku będziemy szli. Teraz mamy oczywiście delikatną korektę z czterdziestu ośmiu na czterdzieści sześć tysięcy, ale tak jak mówię, te poziomy pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy zostały otwarte i jak najbardziej tutaj możemy absolutnie iść w tym kierunku. Oczywiście kto przeżył hossę w dwa tysiące siedemnastym wie, że wszystko szybko rośnie i również wszystko może szybko spadać, dlatego jeszcze raz powtarzam, będę to powtarzał jak pacierz, musisz mieć plan na swój portfel, musisz mieć swoje poziomy i musisz tego bardzo mocno pilnować. Żyjemy, tak jak mówię, w niesamowitych czasach, słuchajcie, ja jeszcze raz gratuluję tym wszystkim osobom, które są na rynku bardzo długo, które zaczynały ze mną trzy, prawie cztery lata temu, jak wprowadzaliśmy dyszkę na tydzień, jak gdzieś tam kupowaliśmy pierwsze kryptowaluty. Wiele osób po tym krachu w roku dwa tysiące siedemnastym, po tym pęknięciu bańki wypadło z rynku, natomiast były cierpliwe osoby, również wszystkie nowe osoby, które doszły, doszły do nas. Wczoraj poka-, jedna osoba pokazywała mi swój portfel kryptowalut od, tylko z airdropów, a więc zbudowany razem z kryptoekipą z darmowych tematów, słuchajcie, siedemnaście tysięcy złotych, naprawdę niesamowicie, tylko z darmowych rzeczy, zero wkładu własnego. Także słuchajcie, można budować portfel na wiele sposobów i my te sposoby dzisiaj jako kryptoekipa pokazujemy. Można inwestować, można kupować systematycznie, można odbierać airdropy. Ważne, żeby z tego korzystać, bo to są bardzo, bardzo mocne czasy i tak jak widzimy, to co się dzieje, to jest naprawdę niesamowite. Oczywiście pamiętajcie, że wszystko co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Bitcoin przesuwa się, jeżeli chodzi o market cap, jeżeli chodzi o kapitalizację i zjada po kolei te kolejne firmy, także słuchajcie, już, już tutaj jest blisko, bli-, blisko Google, także idzie, idzie tutaj do przodu, oczywiście do tych największych gigantów, tak jak Apple jeszcze bardzo. No i oczywiście wiadomość z wczoraj, która, słuchajcie, była absolutnie wszędzie, na wszystkich social mediach była wałkowana, tyle co memów powstało z Elonem Muskiem i z Teslą i z Bitcoinem, słuchajcie, niesamowite, niesamowite ile jeden człowiek, który ma gdzieś, y, poważanie, oczywiście wizjoner, y, może, może wprowadzić tutaj i może wywołać niesamowite FOMO właśnie na Bitcoina. Tesla kupuje Bitcoiny za półtora miliarda dolarów, Bitcoin szybuje po czterdzieści cztery tysiące, słuchajcie, no niesamowite, absolutnie, absolutnie niesamowite. Oczywiście my ten poziom już przebiliśmy, mamy poziom czterdzieści sześć, mieliśmy poziom czterdzieści osiem, natomiast samo to, y, ta informacja od Tesli, że kupują tutaj bitcoiny, te tweety Elona Muska, to wszystko co się dzieje jest po prostu niesamowite. Kolejne osoby, kolejni giganci będą absolutnie dołączać na ten rynek, a to za sprawą między innymi tej konferencji dla firm, którą organizowało MicroStrategy z Michaelem Saylorem na czele, słuchajcie, także kolejne firmy będą wchodzić w bitcoina. Dzisiaj bitcoin jest absolutnie aktywem do dywersyfikowania portfela dla dużych gigantów, dla dużych inwestorów i to się dzieje na naszych czas, na naszych oczach, dlatego jeszcze raz powtarzam, jest to absolutnie niesamowity czas. Oczywiście dzisiaj cały rynek dyskutuje o tym, Co dalej? Który kolejny gigant po Tesli podejmie rękawice, który kolejny gigant dołączy, dołączy na ten rynek i dołączenie każdej dużej marki, każdej potężnej marki na rynek Bitcoina, informacja o tym, że duża marka kupiła Bitcoina, będzie powodować niesamowite FOMO i niesamowity wzrost ceny na Bitcoinie i tutaj żadne wykresy nie pomogą. Jest to FOMO, idzie to absolutnie w górę, także takie rzeczy się dzieją, taki jest ten rynek, jest jeszcze spekulacyjny, ale tak jak widzicie, takie informacje mogą powodować, nies- powodować niesamowite wzrosty. No i oczywiście od wczoraj bardzo dużo mówi się o Apple i o tym, że mają wejść w krypto, że gdzieś tam mogą uruchomić własną giełdę krypto. Słuchajcie, to by było naprawdę niesamowite. Jeżeli tak duży gigant dołączyłby i dodałby informację o swoich ruchach właśnie yy, na Bitcoinie, to, to byłaby wiadomość naprawdę, która pociągnęłaby tutaj absolutnie nowe poziomy yy, na Bitcoinie. I jeżeli wszystko szłoby absolutnie w tym, yy, w, w tym kierunku, czyli yy, systematycznie dołączaliby kolejni giganci z informacjami, no to gdzieś tam te poziomy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy sto tysięcy do końca roku są jak najbardziej realne. Natomiast jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli popatrzymy sobie na altcoiny i porozmawiamy sobie o hossie na altcoinach, no to słuchajcie, dominacja bitcoina wzrosła, bo była już poniżej sześćdziesięciu procent, a obecnie jest prawie sześćdziesiąt dwa procent. Krótko mówiąc, mamy teraz czas, że bitcoin rośnie razem z altcoinami. Rośnie dokładnie cały rynek, wszystko idzie razem. Oczywiście te główne projekty DeFi'owe dają zarobić najwięcej, natomiast tutaj y, y, to nie jest tak, że rośnie tylko bitcoin, ale tak jak widzieliście, również wszystkie altcoiny idą bardzo mocno w górę. Y, jesteśmy przy Afryce, Nigeria. Bank centralny uzasadnia swoje stanowisko w sprawie zakazu kryptowalut. Bardzo niedobra informacja. Gdzieś tam los osób, które mają kryptowaluty w Afryce, jest niepewny. Bank Centralny Nigerii atakuje użytkowników. Został tu wydany jakiś list. No i tutaj, jeżeli chodzi o uzasadnienie, no to było stwierdzenie. Organ centralny próbował uzasadnić swoje działanie stwierdzeniem, że tylko nieregulowane i nielicencjonowane podmioty emitują kryptowaluty. Także bardzo niedobra wiadomość. Oczywiście ja jestem pewien, że Afryka sobie poradzi. Są mocne projekty, które mają tutaj przygotowane projekty na Afrykę i dzisiaj kryptowaluty właśnie w tym rejonie świata absolutnie mogą rozwiązać tutaj bardzo, bardzo dużo problemów. Będziemy tą sprawę śledzić i zobaczymy oczywiście, jak ona tutaj się zakończy. Giełdy kryptowalut doświadczają drugiego największego natężenia ruchu od trzech lat. O tym mówiliśmy. Hossa, rok dwa tysiące siedemnasty. Oczywiście to były te wzrosty, kiedy rejestrowało się bardzo, bardzo dużo osób. Oczywiście najwięcej nowych wizyt na Binance. Jeżeli Was jeszcze nie ma na Binance, pod spodem macie link, warto się zarejestrować. Również y, wszystkie osoby, które skorzystają z naszego linku Krypto Ekipy, niedługo bardzo duży konkurs, będziemy mieli bardzo fajne gadżety od Binance'a właśnie dla Was. Y, także będzie, będzie się działo, także rejestrujcie się.
Warto być na Binance. Szybki sposób wchodzenia zarówno z fiatów do krypto, jak i również potem działania. Bardzo dużo mocnych projektów jest tam listowanych. Dobre wychodzenie do stablecoinów, do kilku stablecoinów, co dla mnie również jest ważne, także Binance'a tutaj polecam. No i oczywiście mamy te natężenie ruchu, słuchajcie, widać to na, na wykresach, to co się dzieje. Niesamowity wzrost, rok dwa tysiące osiemnasty jeszcze nie został przebity, a więc jeszcze być można, można powiedzieć, że A T H, a więc all time high, jeżeli chodzi o rejestrację na giełdach, przed nami. Natomiast jest to moim zdaniem kwestia bardzo szybkiego czasu, żebyśmy tutaj przebili, dlatego że codziennie nowe osoby pytają kryptowalu-, o kryptowaluty. Ja też widzę po sobie, słuchajcie, nie jestem w stanie, przepraszam, nie jestem w stanie odpisywać na wasze wiadomości na Messengerze, proszę, nie piszcie do mnie, piszcie na Telegramie, na głównych grupach, dlatego że jeżeli piszecie do mnie na Facebooku, na Messengerze, na Twitterze, na innych social mediach, no to nie jestem w stanie tego pozbierać, a na Telegramie mamy dużą grupę ludzi, ponad trzy tysiące ludzi i tam szybciej dostaniecie po prostu wsparcie i odpowiedź. Przy takiej liczbie ludzi niestety nie jestem już w stanie odpisywać na wiadomości. To takie ogłoszenie parafialne. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. E, oczywiście jesteśmy dalej przy, e, przy Bitcoinie. Grayscale dokupił sto pięćdziesiąt procent wszystkich wydobytych Bitcoinów w styczniu. Niesamowita rzecz. Oczywiście pokazywaliśmy, e, przedwczoraj chyba ten wykres, e, w piątek pokazywaliśmy ten wykres, jeżeli chodzi o podaż i popyt Bitcoina. No i oczywiście z rynku skupowane jest więcej Bitcoinów niż wydobywane. Jest to bardzo dobry, byczy sygnał do kolejnych wzrostów i oczywiście czy Grayscale, czy MicroStrategy tutaj wyznaczają te trendy i w ogóle to, co robi MicroStrategy, jeżeli chodzi o edukację, naprawdę niesamowita rzecz. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Estonia chce zaostrzyć przepisy kryptowalutowe, BitBay zagrożony, oczywiście ze znakiem zapytania. Ze stu trzydziestu ośmiu jeden licencji, y, kryptolicencji w Estonii może zostać zaledwie pięćdziesiąt albo sto, prognozuje rząd. Oczywiście do Estonii przenosiło się bardzo wiele podmiotów, y, szczególnie dlatego, że właśnie te przepisy w Estonii były bardzo dobre, czy to dla giełd, czy to dla kantorów, czy to dla firm, czy to dla prywatnych przedsiębiorców, którzy chcieli realizować swoje zyski właśnie na kryptowalutach. Natomiast Estonia, już od jakiegoś czasu o tym informowałem, te przepisy będzie zaostrzać. Oczywiście w kwestii BitBaya myślę, że BitBay sobie tutaj poradzi, y, gdzieś tam spełni, spełni te regulacje, natomiast, y, widać, że gdzieś tam ten zielona wyspa, jeżeli chodzi o, o właśnie o regulacje, jeżeli chodzi o Estonię, kończy, zobaczymy, się kończy, zobaczymy, jak to wszystko tutaj oczywiście się rozegra. Bitwise chce założyć fundusz dla kryptowalutowych inwestorów. Słuchajcie, tego typu informacje pojawiają się coraz częściej. No i słuchajcie, mamy tu informację o planach, y, właśnie Bitwise. Jeden z największych na świecie podmiotów zarządzających funduszami kryptowalutowymi złożył nowy prospekt emisyjny w amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, czyli w S E C, w celu uruchomienia funduszu giełdowego dla tak zwanych inwestorów kryptowalut.
Dzieje się bardzo, bardzo dużo, słuchajcie, no te wiadomości na temat Bitcoina, tych wiadomości na temat Bitcoina jest bardzo, bardzo dużo, także będziemy to wszystko śledzić. Natomiast jeszcze raz powtarzam, cieszcie się dzisiejszym dniem, zostawcie łapkę w górę, bo to jest niesamowity czas. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, od jak dawna posiadacie pierwszego bitcoina, kiedy kupiliście pierwszego bitcoina. Myślę, że to będzie ciekawe, zobaczymy, jakich mamy inwestorów. Dajcie znać, ile czasu jesteście na rynku, czyli na przykład napiszcie na rynku od tam roku dwa tysiące osiemnastego, kupiłem bitcoina pierwszego na przykład w styczniu dwa tysiące osiemnastego. Bardzo ciekawe informacje, ciekaw jestem, co tutaj wyjdzie. Słuchajcie, przenosimy się dalej, jesteśmy oczywiście przy Binance i przy niesamowitej akcji z SafePalem. To ta akcja pokazuje po raz kolejny, że trzeba być cierpliwym, wytrwałym i konsekwentnym. Warto, warto, jeszcze raz, warto robić tego typu akcje, które pokazujemy, czy to na grupie głównej, czy to na grupie edukacja, bo tego typu akcje dają niesamowicie zarobić. Ja również fajnie tu zarobiłem, jeżeli chodzi o SafePala. Przypominam, jeżeli mieliście Binance Coiny, zatwierdziliście alokację, to za jednego SafePala, słuchajcie, płaciło się dziesięć centów, a wartość dzisiaj jeden siedemdziesiąt pięć dolara. Niesamowicie wystartował SafePal. Ja oczywiście cały czas czekam na portfel po to, żeby zrobić Wam recenzję. Natomiast warto być na Binance. Jeszcze raz podkreślam, link na dole, rejestrujcie się, warto, warto, dlatego że Binance oprócz tego, że fajnie idzie Binance Coin, to daje niesamowite pasywne y, zarabianie właśnie poprzez Launchpool, poprzez tego typu rzeczy, jak ostatnia akcja na SafePalu. Gratuluję wszystkim, którzy odebrali, naprawdę fajna kwota wyszła, także myślę, że taki zastrzyk do portfela również się przyda. Lecimy sobie dalej, jesteśmy dalej przy Binance i mamy konkurs związany właśnie z SafePalem. Jest to konkurs traderski właśnie na kryptowalucie S F P. Do wygrania, słuchajcie, trzydzieści portfeli hardware'owych SafePala. Wystarczy zrobić tutaj trade na minimum tysiąc dolarów. Między, słuchajcie, akcja jest od ósmego, a więc od wczoraj i potrwa do piętnastego. Trzeba zrobić wolumen obrotu tysiąc dolarów, a więc kupno, sprzedaż i trzydzieści losowo wybranych osób dostanie tutaj portfele. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jesteśmy przy Crypto kropka com. Na aplikacji, kto się logował, w ogóle jest na iOS-a nowa wersja aplikacji do pobrania, także jak się nie logowaliście, warto to zrobić. I tutaj Crypto kropka com świętuje rok właśnie z O X. I znowu są takie karty do odebrania, karty bonusowe, gdzie można dostać C R O, także w zakładce Pay. Warto w ogóle korzystać z Pay, warto wysyłać tak kryptowaluty swoim znajomym, bardzo niskie opłaty i przede wszystkim cashback. Jeżeli macie C R O na stake, to wysyłacie jakąś kwotę waszym znajomym, za coś tam się sobie ro-, rozliczacie i dostajecie zwrot. I również te karty ja będę wam wysyłał, także czekajcie, bo kilka osób ode mnie to dostanie. No i oczywiście musimy jeszcze powiedzieć o Binance Coinie dziewięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt pięć, niesamowity wzrost. Gratuluję wszystkim, y, którzy razem ze mną tutaj, y, mocno w tego Binance'a wierzyli. Słuchajcie, oczywiście A T H było dzisiaj zrobione dwie, trzy godziny temu na poziomie dziewięćdziesięciu sześciu dolarów. Niesamowicie, to jest to, co mówiłem, tokeny giełdowe w hossie, to będzie absolutnie trend, który pozwoli bardzo dużo zarobić. Ja oczywiście mam jeszcze inne, y, tokeny, jeżeli chodzi o tokeny giełdowe. Mam jeszcze na przykład, y, KuCoina, mam BitMaxa, y, także mam Vite trochę, także kilka tych, y, ty-, tokenów giełdowych się uzbierało. Y, warto, warto mieć i warto korzystać z Binance'a, bo tak jak mówię, bardzo fajnie tutaj, y, te pasywne rzeczy, y, się dzieją. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej, Crypto kropka com, oczywiście nowe pary dodane, y, słuchajcie, dziesięć procent cashbacku, także bardzo dużo się dzieje. Crypto kropka com ma praktycznie w ofercie już wszystkie te lepsze tokeny DeFi'owe, także ja często też przez giełdę kupuję. Y, warto tutaj, tak jak wiecie, mieć kilka tych tokenów właśnie DeFi'owych. Jesteśmy przy Chiliz. Chiliz kończy trzy lata. Słuchajcie, y, moim zdaniem absolutnie, absolutnie dzisiaj, jeżeli miałbym ocenić te trzy lata, były to trzy bardzo mocne lata, dlatego że udało dodać się kilku dużych gigantów, y, wszystko się bardzo dobrze rozwija. Oczywiście koronawirus spowolnił całą branżę sportową, y, gdzieś tam sport myślę, że bardzo mocno ucierpiał, jeżeli chodzi o tego koronawirusa, natomiast samo Chiliz rozwija się niesamowicie i oczywiście my czekamy tutaj na listing tokenu A C Milan, to będzie naprawdę duże wydarzenie. Myśl, gratuluję wszystkim również, którzy kupili te tokeny, myślę, że ta akcja również przyniesie fajne, fajne profity. No i słuchajcie, jeżeli tak jak ja lubicie Carbon, jeżeli wspieracie Carbon, to jest głosowanie, y, na giełdzie Gate kropka I O w sprawie listingu Carbonu. Na również na giełdzie Gate kropka I O jest konkurs, także można sobie tutaj, y, wziąć udział. Jeżeli macie konta, wejdźcie i zagłosujcie na Carbon po to, żeby był listing. Y, jeżeli chodzi o sam Carbon, to również cena na razie trzyma bardzo, bardzo fajny poziom. Y, moim zdaniem największy wystrzał tutaj będzie oczywiście po starcie platformy. Jak ruszy platforma, zobaczymy, jak to wygląda, zobaczymy, jakie są działania. Ja zrobię oczywiście film, to możemy mieć tutaj niesamowity, niesamowity wystrzał. Jeżeli jeszcze nie widziałeś mojego filmu o pięciu gemach na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to zerknij koniecznie, bo są tam naprawdę mocne projekty. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Tak jak widzicie, cały czas na grupach będziemy dawać informacje. Celebrujcie dzisiejszy dzień. Jeżeli tak jak ja czekaliście na takie duże zyski, na takie duże, y, wzrosty procentowe kilka lat, wynagrodźcie się trochę, y, poziomami, gdzieś, gdzieś tam wychodźcie, budujcie swój portfel ten, y, właśnie poziomami i myślę, że te wszystkie rady, które dajemy właśnie, y, na tej grupie Edukacja, oczywiście nie porady inwestycyjne, a rady, warto z nich korzystać. Zapraszam wszystkich serdecznie, będzie się działo, szykujemy live'a na piątek, bardzo dużo nagród do rozdania. Dzięki za uwagę, zostaw koniecznie łapkę w górę, daj koniecznie subskrypcję. Słuchajcie, już, e, siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt, bardzo mało brakuje do ośmiu tysięcy. Pomóżcie mi zrobić te osiem tysięcy subów i będziemy lecieć dalej. Dzięki za uwagę, hej ekipa!